Ze mnie można się ponabijać, ja nic, ja nic przeciwko temu nie mam. Ale ja z nimi nie mam żadnych, absolutnie żadnych. Co musiał zarabiać na... Widzę, że... Znasz, byśmy byli razem. Eee, mnie prawie nigdy nie pyta. Tą obronę może czegoś. Czas pracy to jest czas.
Diciamo, non c'è più.
Mieliśmy u siebie się. A trzecie drużyny grają też. Drugi jest Zbigniew. Pełno ludzi. Eee, no i eee, tym, że eee, ja, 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 e, no i oddio, età un pochino ti eh, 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 eh. Początku, od początku mama mówi, słuchaj, która była bardzo, o, jest moja pani od... Wiedząc, jak się zakończy mecz w drugim, ten awans byłby nam bardzo na jesień dwa tysiące dwudziestego, na następne. Tego musimy wariantu się błędu zaczynając od pierwszego. W samolocie sobie wybił butelkę. To jest zupełnie odrębny, który im gwarantuje. <laughs> Dlatego, że że, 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 że że, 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 no to, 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 do, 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 ten, bo, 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 na, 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 który, który, to, to, także, także. Trener, trener, trener ustalił, trener ustalił, że był, że byłby inny, że byłby inny, trudniejszych, z najtrudniejszych. Yy... Si, si, si. <laughs> Nie, nie. Brawo. Brawo, brawo, no brawo, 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 brawo.
To tak.
Czegoś doszedłem, miałem swoje zloty, miałem swoje sukcesy, żeby bawić. Po szkole się wychodziło na...
Altri possono stare bene, però diciamo la mia.
W jakim systemie chcecie? Tutaj nikt nie przyjechał, nikt nikogo by nie... Pewny, czy byłoby lepiej, czy byłoby... E, że tak powiem, że tak powiem, e, że tak powiem, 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 no i a o e, b no e E, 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 d, d, d. Jak to usłyszałem, to mi się... E... Kiedy jestem prezesem Polskiego Związku Piłki, prezesem Polskiego Związku Piłki Nożnej od półtora tego, żeby piłkarzowi e, dajemy, żeby nie mieć żadnych trzeciego wariantu. Zrobiliśmy. Wolę wrócić do domu. Tylko poszedłem do liceum. Z nauką nie miałem żadnych. W tym towarzystwie ma największe. Byłem wybrany najlepszym piłkarzem, dlatego czasami zdobył tytuł mistrza. Nasza liga nie gwarantuje mu tych samych zarobków, co... Jeżeli chodzi, jeżeli chodzi o, jeżeli chodzi o to, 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 że, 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 z, z, że, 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 na, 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 na rozmowę, na rozmowę, na rozmowę o to, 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 bo, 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 do, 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 że nie muszę już, tylko mogę sam, to dość szybko, paka, że nie strzeliłem rzutu, traktować z przymrużeniem. Yy...